Już tak kończąc, dziękuję Wam za to, że jesteście, że tutaj przyszliście. No i że wspólnie tak naprawdę tworzymy już ten festiwal, tą, można powiedzieć, naszą tutaj wspólną świętą komunikację, w której możemy wypoczywać, wzrastać i poprzez którą możemy transformować tak naprawdę rzeczywistość na zewnątrz, ale jako coś wtórnego względem tej rzeczywistości naszej. Bo to, co czujemy w środku, to jest prawdziwe. Jeżeli czujesz jakiś właśnie jeszcze lęk, niepokój, jakieś zamknięcie, jeszcze coś nie rezonuje, to to też jest okej. Każdy z nas ma tutaj inny poziom rozgrzania, inny troszeczkę poziom świadomości, inny sposób podejścia do rzeczywistości i to jest na tym świętym poziomie jakby doskonałe na swój sposób, tak? Że jesteśmy tą częścią jaźni i mając tego jakby świadomość, nie musimy interweniować w strukturę, nie musimy narzucać niczego, tylko możemy głosić to, co sami czujemy i wówczas może zaistnieć to, co tutaj właśnie nastąpiło, tak? Że przyszliście bliżej, że poczuliście i w ten sposób, ucząc się, możemy właśnie wchodzić w relacje z osobami, które też już to czują, które same z siebie też pokazują, że są gotowe, czyli jest ta wzajemność. I to też nas uczy, że tak jak we wszystkich relacjach, jeżeli nie ma tej wzajemności, to każdy z nas może to jeszcze odnieść tak do swojego życia, że jeżeli jest w związku, w relacji, gdzie nie ma obustronności, to taka relacja prędzej czy później może się rozsypać, tak? Gdzieś się skończy. Tak samo jest z rzeczywistością. Jeżeli cywilizacja nie jest oparta na miłości, to ona się prędzej czy później zniszczy, tak? Upadnie, skończy się. Dlatego ten taki końcowy wniosek dla nas jest taki, że wszystko, co opiera się na miłości, gdzie jest miłość, gdzie jest ta energia źródłowa, to jest to prawdziwe, to jest ta moc w tym, to jest to coś, co się właśnie rozwija. I wspierając to, tak samo wspieramy samych siebie, mając dostęp do coraz tej piękniejszej energii zasilania i kreowania rzeczywistości, można powiedzieć, marzeń. Także